Daki jest jedną z głównych antagonistek w wątku Entertainment District w Demon Slayer Kimetsu no Yaiba. Była demonem powiązanym z dwunastoma Kizuki, będąc drugorzędną posiadaczką pozycji wyższej rangi szóstej, którą dzieliła z głównym posiadaczem, swoim starszym bratem, Gyutaro. Ponad wiek temu, w okresie Edo, Daki była ludzkim dzieckiem o imieniu Ume, mieszkała na brzegu rzeki Rashomon w Yojiwarze w najniższej klasie dzielnicy rozrywkowej, zanim ona i Gyutaro zostali osobiście przemienieni w demony przez ówczesnych doma szóstki wyższej rangi. Osobowość. Daki była bardzo arogancką, lekceważącą i sadystyczną osobą, czerpała przyjemność z zabawy swoimi ofiarami przed zabiciem ich i nie okazując najmniejszego poczucia winy lub skruchy za odbieranie życia swoim ofiarom odrzucała wszystkich zabójców demonów nie będących haszerą jako niewartych jej czasu i wściekała się, gdy Tanjiro Kamado do niej mówił, ponieważ patrzyła na niego z góry. Było to również widoczne, gdy Daki powiedziała, że mogłaby oszczędzić Tanjiro, gdyby powiedział jej, ilu zabójców demonów jest obecnych w dzielnicy rozrywki, i gdy Daki otwarcie wyraziła, jak powolne są techniki zabójców demonów i jaka jest jej nuda, co jeszcze bardziej ukazywało jej lekceważącą osobowość. Wolała nawet jeść tylko ludzi, których uważała za pięknych lub silnych, wybierając zabijanie tych, którzy działali jej na nerwy, bez zjadania ich i pozostawiania ich ciał, co ludzie często mylili z samobójstwem. Pomimo ponad stu lat, Daki przejawiała dziecinne i rozpieszczone tendencje, takie jak wpadanie w złość, histeryczny płacz, gdy sprawy nie szły po jej myśli, i atakowanie każdego, by dać upust frustracji. Wielokrotnie demonstrując swoją jadowitą wrogość, stosowała przemoc słowną i fizyczną wobec każdego, kto w jakikolwiek sposób ją zdenerwował. Była niezwykle okrutna i zła, ciągnąc za ucho młodą dziewczynę, która nie posprzątała swojego pokoju, krzycząc na pomocnika w domu Kyogoku i uderzając Zenitsu Agatsume przebranego za Oiran w sąsiednim pokoju za samo dotknięcie jej. Prezentowała rozpieszczoną i pogardliwą postawę, graniczącą z socjopatyczną, nękając wielu swoich współpracowników do tego stopnia, że popełniali samobójstwo tylko dlatego, że ją irytowali lub odpytywali, nie okazując przy tym żadnych oznak winy. Wręcz przeciwnie, zrzucała winę na swoje ofiary za to, że ją obraziły. Była tak pijana swoją pozycją i niesławnymi skłonnościami do przemocy, że ludzie musieli skłaniać głowy, aby uspokoić jej wybuchy gniewu, na co ona odpowiadała, przyjmując bardziej sprostowaną, uprzejmą i uprzejmą postawę pomimo wszystkich swoich wad. Daki była wyjątkowo utalentowaną kurtyzaną, której liczne tożsamości zawsze przynosiły ogromną sławę i wysokie dochody, co stanowiło dla niej powód do dumy.
Jej pozycja pozwalała jej ocierać się o twarze właścicieli swojego domu, będąc dla nich głównym źródłem dochodu, zarówno po to, by zademonstrować swój status, jak i powstrzymać ich sprzeciw wobec niej. Miała wiele nawyków, które dobrze zapisały się w historii, do najważniejszych należały dodawanie przyrostka Hime, czyli księżniczka na końcu każdej z przyjmowanych tożsamości, a także skłonność do przechylania głowy na bok i wpatrywania się w innych, gdy ktoś ją krytykuje.